Yo, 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 yo. Arab Gaming, proszę państwa. Witam bardzo serdecznie. Nie, no nie. No nie mogę z tym fotelem! To się zraniłem, co to? Co to był za donate, jak mnie człowieku się skorbiłem, halo? Ile? Dobra widzowie, kończę live'a, dziękuję, dniówka zrobiona, siema. Lecimy, najpierw mega prosiaka musimy zagrać, najpierw musimy mega prosiaka zagrać. Dobra, co to dało? Dało jakiś uposi chyba, z tego co widzę. Dało uposi gaming. O człowieku, dobra, to są uposie, widzowie, potężne widzę. No nie no, ja 3-0 staty zrobiłem, mamy 4-4, panowie. Co tu się dzieje z wami? Czemu wypadacie tyle razy? No nie mogę, no raz padłem, raz padłem. Wy se jaja robicie w tym meczu? Powiedzcie mi, że wy se jaja robicie. Ja nie mogę przegrać, człowiek, nie. Nie, no 1-4 jak wy robicie, to my wygramy, nie? No powiem wam. Mega świnie, to ja zaraz biję z takimi tutaj proplayerami. No dało widzowie zadymiarzy, nie? Dało zadymiarzy człowieku tak potężnych. Ojojoj. Klanowiczów to mam potężnych, nie? 1-4, 1 i drugi zrobił. Ma być nowy skin do Edgara, właśnie nie wiem czy wiecie. Wiecie o tym, że ma być nowy skin do Edgara?
YCJ9R42, Czad Barca Czyra?
Potwierdzone info od Daniego. Tylko nie wiem jaki, ale Edgar ma strasznie dużo skinów, nie wiem czemu oni mu kolejnego skina wymyślają. Galik widzowie, nowy skin do Edgara. O, ale dało przeciwników. Wreszcie wygramy. Przeciwnicy na moim poziomie. Nie no, czekałem zawsze na ten moment. Co dzisiaj robiłeś? Dzisiaj, moi drodzy, już wam mówię. Plan mojego dzisiejszego dnia. Państwa, obudziłem się o godzinie jakiejś 8 coś, nie wiem dokładnie już która była godzina. Coś po 8 się obudziłem. Obudziłem się po 8, posiedziałem se chwilę na telefonie, coś tam posprawdzałem co i jak. Następnie wstałem, zjadłem sobie śniadanko, poszedłem do kościoła, wróciłem, obejrzałem sobie jakiś jeden odcinek na YouTubie, zrobiłem sobie obiad, ogarnąłem łazienkę, bo wczoraj mi się nie chciało myć łazienki, więc dzisiaj to zrobiłem po obiedzie. Potem pozmywałem naczynia i obejrzałem sobie film. Obejrzałem sobie dzisiaj film, a to się rzadko zdarza, żebym oglądał film, a dzisiaj akurat dużo czasu miałem wolnego. Obejrzałem film, moi drodzy, który się nazywa Platforma, więc dosyć spoko, tak szczerze. I widziałem, że jest Platforma 2, więc może sobie obejrzę niedługo. No a później, widzowie, już była jakaś 17, szedłem sobie zrobić jeszcze jakieś kanapki, no i odpaliłem streama. Co z Damianem? Nie wiem, nie rozmawiałem z nim. Znaczy, wysłał mi TikToka, to jest dziwne. On mi wysłał TikToka, nie wiem czy to było wczoraj czy przedwczoraj. Wysłał mi TikToka i na tym TikToku było automaty, automaty we wtorek i w sobotę. <laughs> I mu napisałem, aha, to już wiem co robisz, pewnie jesteś na automatach. I on mi odpisał, automaty tylko we wtorek i w sobotę.
XAVITRO 88 pier.
<laughs> Tyle to z naszej rozmowy.
10 1 Metalter łapkot.
Ja nie wiem o co chodzi. Jakiś tajemniczy jest.
Ty śmieciu cię, człowieku, walnę tą pałą. Zobaczysz. Ty kebab, wariacie. Oj, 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 oj. Oj, oj! Niedobrze. Kebab, człowieku. Doner kebab nacho, Alejandro Garnacho. No i lipa. Musisz śpiewać tą piosenkę kebab, jak grasz. Doner kebab nacho, Alejandro Garnacho. Musisz to śpiewać, wtedy ci będzie dobrze szło. Kiedy Brawl Talk w ogóle? Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, choć się domyślam.
Nie wiem, choć się domyślam.
Jaki widz jest dla ciebie wyjątkowy i traktujesz go z szacunkiem? Taki, który jak idę, człowieku, przez galerię, to nie drze mordy. Panda! Panda! Panda Gaming! Wow. To jest, widzowie, chyba top 1 najbardziej cringe'owe sytuacje. Zamiast podejść, to człowieku drze mordę na pół galerii. Ja i tak wtedy udaję, że nie słyszę i nawet się nie odwracam w tamtym kierunku, ale słyszę te krzyki. To takich widzów nie szanuję. Jakbym cię zobaczył, to bym ze śmiechu umarł. Aha, no to fajnie. Idź spać. O kurde. O kurde. Prawie ja poszedłem spać. Ja nie pójdę spać, się nie dam. Nie! Poszedłem spać. Dobra, nokautuję go. Nie no, widzowie, bez jaj. Dałem mu honorową rundę, bo to w miarę dobrze gra. Dałem mu honorową rundę, żeby nie przegrał do zera. Honorowa runda dla niego siadła. No i dziękuję bardzo. Pozdrawiam i lecimy dalej z kolejnym widzem 1v1. Ej! Czemu ja jestem jakiś do góry nogami? Halo! Mapę mam do góry nogami! On chce mnie oskamować, on chce wygrać, bo będę miał mapę do góry nogami. Dobra, tak się nie bawimy, kolego. Ej! Ja mapę do góry nogami, no ty skamerze! On wygra ze mną, mam mapę do góry nogami. Dobra, i tak cię naklepałem. <laughs> Co to jest za bot? Chłopie, mapę do góry nogami mi obróciłeś, a i tak z tobą wygrywam. Dobra, beka. Mapa do góry nogami, widzowie, mnie nie powstrzymuje. Znów na was naklepałem. Ale sprytny widz, sprytny widz. Wysłał 10 zł, mapę sobie odwrócił do góry nogami, a i tak go pokonałem. Turu, tu, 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 turu, tu, tu, turu, tu, turu, turu, tu, tu, tu. Metti! Stuwa!
Mate, 100 zł.
Dzięki bardzo za stówę, stary, pozdro.
ID, Meti.
A, 20! Jest ta 20, czy jeszcze nie ma 20? Czekamy na 20, widzowie. Dobra, 20, 20. Metti dodawany do znajomych.
Kowal. 10 zł.
Zacznijmy od mega świnki, która jest tutaj do rozbicia, bo się jeszcze nie logowałem. 106 błyskotek, 508 monet, 213 par punktów i star dropiki. Zobaczymy, co wyleci. Najpierw rzadki, moi drodzy. Następnie epicki, już jest lepiej, już jest lepiej. Ciekawe, czy jakaś legenda będzie. Ciekawe, czy jakaś legenda będzie. Stawcie łapeczkę w górę, widzowie, to dropnę legendę. Dobra, epicki, kurczę, coś słabo leci na razie. Bardzo rzadki. Epicki. Dobra, monety, rzadki. Daj jakiegoś mityka chociaż, ty. Mityka dawaj, legendę. Bardzo rzadki. Ty, no nie będzie nic. O, mityczny! Nic nie leci, nic nie leci. Najgorszy syf. Najgorsza mega świnia, szczerze. I chyba jeszcze nie miałem gorszej mega świni.
Siema, chcesz zagrać 1v1 Sigmo XD to 103 raz w tym roku, a i Panda wiesz jeszcze z poszukiwany i wyrok sądowy za wygrywanie 1v1.
Dobra, kupujemy nowego skina, widzowie, bo mi się nudzi. Tu mam wszystkie, to te trzeba kupować. Lecimy po kolei. Tego nie, bo jest za gemy, ten jest za blinksy, dobra. Kupię drugiego od razu. On jest brzydki, nawet go nie wyposażam. Kolejnego dawać, człowieku. Aha, to nie mogę kupić, bo jest za blinksy, co za scam. Ta też jest, o, galaktyczna Lola, ona nie jest zła. No dobra, brzydkiego kruka też kupię. O nie, taki brzydki, no ale dobra. Niech będzie, setny skin. Ten jest do kupienia, ten jest do kupienia. Trzy mi zostały, reszta jest za gemy XD. On nie ugra tego na kita. Ten kit zaraz wskoczy na niego. Chociaż teraz dawaj dwa ataki. No ale traf w niego! No człowieku, ale ty nie trafisz, jak on był spowolniony. GG. Miałeś szansę, miałeś szansę. Od ściany odbij. Bez sensu, bez sensu.
1 złoty. Lubisz studia?
Tak, no studia są spoko, bo się gówno robi. Tam się uczysz przez dosłownie maks miesiąc w ciągu roku. A tak to możesz mieć wywalone. Widzowie, jadę z autkiem. Godzina 11:40 na zajęcia. Wchodzę, mówię siema. Ja gram w Brawl Stars, pograłem sobie w Match Masters też. Zrobiłem tam jakiś referat, jedno zadanie. 13 człowieku 10, mówię siema. Wsiadam w auto, wracam do domu. O! Dzięki, dzięki bardzo.
Kikstro. 50 złotych.
Dzięki, dzięki.
Znowu pyk.
Znowu pyk. No Kikstro, proszę państwa, generalnie historia o tym, jak się urodził Kikstro. Proszę państwa, Kikstro się urodził w walizce z pieniędzmi, więc jak na przykład jest historia o tym, że Obelix spadł do tego garnka i on jest mega OP i tak dalej, to Kikstro się urodził w walizce z pieniędzmi, jest mega bogaty od samego początku. Więc no, taka ciekawostka na temat Kikstro, jak coś, jakbyście nie wiedzieli. Dobra, no teraz ich znokautuję. No ej, no nie! No Piper upośledzona!
10. Prawda.
No widzicie?
Stro. 50 złotych. Nie XD.
Nie XD. Był jakiś dźwięk taki. Nie XD. Kto to powiedział? Dźwięk taki popularny był.
Jesteś Sigma? Nie XD.
O.
Paweł. 100 złotych. Powoli koniec kasy.
<laughs> Chłop se wysłał człowieku 220 zł.
Kikstro. 40 złotych. Mam nadzieję, że ojk.
Nie jestem inny. No co? Ale ty mnie nie zostawiaj w takiej stresującej sytuacji. Ale skan, dobra, wszystkie gadżety zmarnowałem. Let's go! Ale jestem OP, człowieku.
Nie no, jestem upośledzony.
Bagieta. 1 złoty. Siema, sorry, że takie pytanko, ale czy zawdzięczasz swoją popularność przez Farella?
Tak, oczywiście, że tak. Jakbym nie zawdzięczał, no to to była odklejka, człowieku. Przecież wiadomo, że Farel mi giga pomógł. Oczywiście nie mówię, że 100% to jest dzięki niemu, ale bardzo mi pomógł, tak samo Szaku. Tak naprawdę to i tak się wszystko zaczęło od Szaka, bo gdyby nie Szaku, to bym nie poznał Farela. Więc tak naprawdę to najbardziej od Szaka można powiedzieć. No ale gdyby nie Farel, no to mój kanał by się aż też tak szybko nie rozwinął, nie? Ile masz u niego wspieranie?
X Red Bull.
Farela? O chłopie, nie wiem.
3 złote.
Dużo. A da się sprawdzić wspieranie? Ile mam miesięcy? Tak bez live'a u kogoś? Tak? To jak mam to wejść? Możemy zaraz sprawdzić. Farel. Farel, nie Farelski. Wspierający. 5 lat i 29 dni mam wspierającego u Farela. Więc tyle już wspieram Farela. Nie najgorzej. Nie najgorzej. Długo? No, człowieku, ja jestem tutaj potężny wspierający. Ja mam u ciebie 7 miesięcy i 0 dni. No ja mam 5 lat. <laughs> Nie no, już stąd nie wyjdę. Nie! Co za debil ze mnie. Dobra, jestem upośledzony, przysięgam. Dobra, widzowie, nie widzieliście tego, to się wytnie. No zostaw mnie! No ty śmieciu! Nie, no to się nie liczy. To też się wytnie. Dobra, to się akurat zostawi, bo on porobi go. Herbertus Mars. O, jeleń, jesteś, człowieku. Patrz, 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 co mam, patrz, co mam. Łatwo. Syfiłeś się jak Big Milki. Aha. No nie, kupiłem, a ty już mówisz, że jestem syfem. Unlucky.
Lubię pandy 321.
Yo! Jestem jednak dobry.
10. Siema, dawaj 1 wys 1 IDXUT3V7M2, skąd ty weźmiesz kasę na
Walnąłem ulcika, człowieku. I człowieku zmiotło z planszy, oni... Tak siadło. Tak siadło ulcik, człowieku. Patrz. Aj, nie da się zobaczyć. Ale ultem siadło, człowieku. Dwóch naraz ściągnęło. Dwóch naraz. Dobra, tik, człowieku, Mortis i tego. To będzie free dla mnie. Mega, mega, człowieku, free. Mega free, mega free, mega free, megafon, telefon. Mega. Człowieku, tak to rozegrałem. Nie, no ja jestem, człowieku, mistrz świata w tą grę.
Nie, nie. Nie! Nie! No co to było za gówno? Już prawie uciekłem. Dobra, i GG. Chociaż? Ty, dobrze, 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 Tik wam został. Dacie radę na Tika na luzie. Wow! Wow! What a Sigma! What a Sigma! Przeżyj, Herbertus, proszę cię. Ale ja go nokautuję, tego kolega. Ty, ja wbiłem Miko na 30 rangę tutaj. Jest niemożliwe. Ha! I co łania? I co łania? Ha, tfu na ciebie! Pozdro. Dobra, easy, 30 ranga na Miko na nokaucie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Każdy z nich bierze dalej udział w konkursie na karnety po prostu.
Dostałem maskę pandy w McDonald's po prostu.
Aha, jakim cudem dostaliście maskę pandy w McDonaldzie? Nie ma czegoś takiego. Ja nie pozwoliłem im robić kolaba McDonald's x Panda. Nie ma takiego kolabu.
Ej, Panda. A co ty robisz z tym makiem?
Co chcę.
Lecz się, lecz się, lecz się. Lecz! O, ro, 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 ro. Co tu się wydarzyło, proszę państwa? Nie, dobra, jestem za dobry. Jestem za dobry w tą grę. Przykro mi. Gdzie? O kurde. Dobra, to XD. Kanji został. Yo, let's go! Kole 1000. What a Sigma. Będę mógł chodzić, nie? Aha, pieniądze.
Bartek. 50 zł.
Bartek bez majtek.
No hej misiu.
No siemano wariacie, dzięki bardzo za 5 dyszek. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Mama mi teraz powiedziała, że dostałem jedynkę z Niemca, powiedz, żebym mógł zostać na live'ie. Kurczę, powiedziałbym coś po niemiecku, ale nie umiem, więc nie wiem. Pani mamo, proszę dać synowi obejrzeć streama, bo dzięki temu on się wyluzuje i będzie miał czystą głowę do nauki niemieckiego. Myślę, że przejdzie, stary. Dobra, moi drodzy, legendarny Stardrop. Let's go, let's go! 1000 monet, ale syf. Nie no, jesteś nokautowany. No dobra, ale kto gra 1v1 na człowieku perłę? Dobra, nara. Nie gram z tobą, się nie liczy. Dobra, zostało nam postaci do wbicia na 1000, moi drodzy. Znaczy odrobić też część, ale odtąd 3, 6, 9, 12, 15, 18, 18, 21, 24, 27, 33, 36. 36, moi drodzy, nam zostało, w tym z 16, które jeszcze nigdy nie miałem na 30 randze. No dobra, zobaczymy, jak to będzie szło. Oj, chłopie, to żeś zagrał. <laughs> Mocno, no. Face palma też bym dał. Oj. Oj, chłop. Oj, oj, oj. Oj, oj, co ty możesz zrobić? Nie rób tego. Nie! Chłopie, pół planszy znokautował. No i on to wygra jeszcze ze mną przez to. Ale scam. Nie, no ja to przegrałem. Co za debil ze mnie. Dwie minutki, dwie minutki, top donator dnia jest dodawany. Na razie jest cały czas Bartek i Bartek wysłał swoje ID.
Bartek.
Yo. No to stary, myślę, że cię już nikt nie wyprzedzi.
40 zł. 280 GLU9.
2 minuty. Dobra, poszło zapro, dzięki bardzo za streamka, moi drodzy. Trzymajcie.